Ja będę!
Ja będę najlepszą polską dziennikarką!
Ja jestem!
Nie no, świruję.
No, chce, chcesz oberwać?
Ja już oberwałam raz na punchdownie i w klatce, więc już mnie nic po prostu nie zaskoczy.
No ale wygrałaś ze mną, nie wygrasz.
Wygram e, ten pojedynek najlepszych polskich dziennikarek. Oto one, Julia Jaroszewska i Monika. <laughs> Kurwa.
Laskowska, bardzo dobrze poszło ci.
Tak, ja no dziękuję w ogóle, kochana, bo to jest naprawdę bardzo miłe, że tutaj mogłam e, przyjechać. Teraz ja, ja biorę i, i ja cię wypytuję. Moniko, powiedz mi, kiedy zaczęła się twoja kariera dziennikarska?
Moja kariera dziennikarska zaczęła się wtedy, się, kiedy się zakończyły moje lęki, obawy.
Mhm.
I wtedy po prostu stwierdziłam, że zawsze tak miałam, że mm, kto jak nie ja.
Mhm. Ale lęki przed czym?
I jeżeli...
Przed hejtem? Przed...
Nie, chyba przed samą sobą, po prostu przed, przed publicznością, przed tym, e, przed oceną, moim zdaniem, przed oceną, jak mnie ocenią, jak mnie odbiorą.
Aha. Przed samą sobą. Mhm, o właśnie.
E, a ja zawsze bardzo lubiłam mm, pokonywać swoje lęki, swoje ograniczenia. E, i zawsze się obawiałam. Powiem Ci, że większość moich wystąpień publicznych to ja po prostu drżałam.
Mhm, mhm.
Czy sceny aktorskie skomplikowane, trudne, przede wszystkim emocjonalnie, to ja się cała trzęsę, ale mówię, kurczę, dam radę. E, I czasami, wiesz, wiesz, co jest bardzo trudne w aktorstwie?
Mhm.
Jeżeli e, masz zagrać na przykład scenę, kiedy jesteś szczęśliwa, wesoła, a jesteś bardzo smutna i mm, coś naprawdę wydarzyło się niedobrego, e, ktoś zrobił ci krzywdę i wtedy wchodzisz na plan i musisz mieć uśmiech, to, to musi z oczu twoich bić.
A
I wiesz co, bo tak naprawdę wszystko oszukasz, ciało nastawisz, ustawisz ładnie, ale w oczach zawsze widać twoje emocje.
Ale oczu. Tak.
I wiesz, jaki mam patent na, na to?
Aha.
Po prostu e, zamieniam sobie te emocje. Nie to, że je odpycham, smutek, bo ten smutek we mnie jest i ja e, z tego smutku, jakby ten smutek przeprowadzam od moich stóp, bo kiedyś mi też taka e, cudowna pani Teresa Kotlarczyk e, na jednych z warsztatów uczyła e, emocje, jak sobie wkładamy od stóp poprzez całe ciało i ono nam wypływa, te, te emocje.
Mhm.
No to ja ten smuteczek sobie tam, który mi siedział we mnie gdzieś w serduchu, w całym moim ciele, e, wkładałam na początku przez moje stópki piękne, e, po kolei przez całe ciało wkładam sobie e, radość, szczęście, relaks e, i któraś z tych emocji zazwyczaj wychodzi i nie wypiera tego smutku, tylko fajnie to widać, jak jest taki kontrast też bardzo fajny i, i, i to jest, tak, wypracowałam sobie, znaczy wypracowałam, po prostu wkładam sobie radość i rzeczywiście wtedy, e, albo czasami też myślę na przykład o jakichś przyjemnych rzeczach, na przykład, że jem ciastko jakieś moje ulubione, jakąś moją potrawę ulubioną, no i wtedy, wiesz, jak widzisz swoje coś ulubionego, coś co kochasz, to od razu w oczach też to widać.
Aha. Okej. Wypracowałaś to. Tak, no tak, tak, coś w tym jest. A jest jakaś rola, którą by się nie przyjęła absolutnie?
E, To jednak są filmy dla dorosłych.
Eee, pornograficzny, rozumiem.
Tak. E, wiesz co, no mia...
Nawet za milion dolarów? Nie, dziesięć milionów dolarów, no bo milion dolarów nawet.
e, nawet. Nawet, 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 nawet też miałam propozycje, wiele propozycji miałam e, takich ról i je zawsze odmawiam.
Mhm.
E, miałam sceny rozbierane w filmach. E,
Mhm. No ale to, to normalne, no.
miałam sceny takie, ale jednak e, jeżeli e, ma być coś więcej, to wtedy mówię stop, gdzieś tu jest moja granica.
No ale gdybyś miała taką rolę po prostu u, u, udawanego seksu, tak? No, no, no.
A nie, udawa udawany.
Mhm.
No w filmie nie ma nic udawanego, bo, bo tak naprawdę e, niby ten seks jest udawany.
Mhm. Jakoś coś tam...
Ostatnio właśnie w filmie grałam Konfuzja, e, scenę seksu w taksówce.
No. Mhm. Okej.
E, I niby to jest tak, że nic tam, nic się nie dzieje konkretnie, wiesz, tam ten, tym, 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 tym.
Mhm. No właśnie ja myślę jak mężczyźni, jak no przecież no to...
Są, są zabezpieczeni.
Aha, okej, bo właśnie tak się zastanawiam.
<laughs> Kobiety też zabezpieczone są, są odpowiednie do tego narzędzia specjalne.
Mhm.
Już może nie będę wam opowiadać, jak to wygląda. Takie coś w rodzaju majteczek, na metal naszyty jest materiał i gdzieś jest nałożone, że kobieta wygląda, że jest naga, ona nie jest naga.
Mhm. Jakie smaczki widzicie? Jakie smaczki?
Tak, tam nic się nie dzieje, tak, nic się nie, nie dochodzi do tego konsensusu, ale jednak emocje są prawdziwe.
Aha.
I powiem ci, że ostatnio mój znajomy, byłam na randce i znajomy się zapytał właśnie, mówi, że jednak mu to by się nie podobało, te, te zbliżenia aktorskie.
No właśnie. O, okej. Mhm.
Ja mówię, słuchaj, ale to, to jest, wiesz, to e, aktorzy pracują głosem, pracują ciałem, e, no to jednak emocjami.
No tak. Ciałem.
On mówi właśnie, że nie obawia się tego kontaktu cielesnego, tylko jednak emocji, że jednak...
No właśnie.
E,
Ile związków się rozpadło przecież na planie.
I on to samo powiedział, że zobacz, ile związków się rozpadło. A ja mówię, jeżeli będziemy wychodzić z tego założenia, jeżeli wchodzisz w relację z kimś i wychodzisz z założenia, że od razu będzie koniec, to ten koniec po prostu będzie.
No właśnie, bez sensu. Oczywiście.
Jeżeli wchodzisz z założenia, że po prostu było cudownie, mm, pięknie spędzić czas i e, dodać komuś skrzydeł i ten ktoś doda ci skrzydeł i wspierać się nawzajem, a nie ograniczać, no to będzie tylko zawsze cudownie.
Dokładnie.
A w ogóle o czym my gadamy?
A, no bo to są takie miłosne sprawy najbardziej yy, ciekawe.
To ja przejmuję różdżkę magiczną. E, powiedz mi, e, chciałabyś zagrać w Casino Star?
Pewnie, że tak, oczywiście. Chociaż ja w życiu w karty nie gram w wojnę, to tylko bym sobie raczej szydery narobiła, ale może bym się szybko nauczyła. Mam talent do...
A w oktago- oktagonie?
W oktagonie raz walczyłam. Raczej wolę tego nie wspominać, ale szczerze powiedziawszy, szkoda mi by było już po prostu tych wszystkich operacji. No bo ja miałam łamany nos cztery razy. Jak byłam mała, spadłam ze schodów i ja bardzo miałam skomplikowaną operację, bo ja miałam z żebra przeszczep do nosa. E, w Czechach wykonywano tą operację, bo nikt w Polsce nie, nie potrafił tego zrobić. No i szkoda by mi nosa było. Ale powiem tak, Za darmo bym się biła, gdyby ktoś obraził moją rodzinę, moją, znaczy biłabym się i wiecie, stanęła w obronie za darmo, yy, w obronie mojej rodziny, niż za pieniądze, jakbym wiedziała, że no popsuje mi to znowu nos i, i tak dalej.
W życiu nie ma nic za darmo, a mówią, że miłość, powietrze, za które i tak płacimy, za miłość też płacimy. Tą piękną puentą, nie wiem czy piękną, ale zakończymy, a my widzimy się i widzicie się z Julią już niebawem. Dziękuję.
Tak, dziękuję, kochana.